Poszedłem do pani Anetki do banku i mówię: pani Anetko, kurwa, pieniądze są potrzebne. A to nie, sorry, to 25 tysięcy euro było. No. Idę do pani Anetki do banku, której konto zakładałem, mówię: pani Anetko, kurwa, taka sytuacja się wydarzyła, że ja pieniędzy nie mam. A ona wchodzi tak w konto i mówi: no ale pan, jak to jest, że pan ma tam, nie wiem, 100 złotych na koncie, 100 złotych na koncie, a w skali miesiąca, no to nie jest tak, że te pieniądze nie wpływały. A ja mówię: pani Anetko, kurwa, pani Anetko, problemy są. Ona tak, kurwa, klika po tym koncie i mówi, ale ona widzi, że te problemy są nagminne. Ja mówię: no, pani Anetko, już będę bardziej odpowiedzialny, ale potrzebuję gotówki. No. I pieniądze pożyczyłem wtedy z banku, no. <laughs> Dobra, tylko że jeszcze wam się do czegoś przyznam, bo wziąłem siano z banku, wpłaciłem za tą chatę i jeszcze tego samego dnia pojechałem do Warszawy i sobie kupiłem dresy z Off-White'a, takie z paskami żółtymi. I wydałem na to 5000 złotych. <laughs> Jak wróciłem, bo to było połączone z lanem, który był w Nadarzynie. Jakaś kolejka Polskiej Ligi Sportowej. No. <laughs> Ale bo tak szczerze to mnie mega zbejtowali, bo ja tam pojechałem z Rafałem, jak dobrze pamiętam, i my przyjechaliśmy o 12 pociągiem do Warszawy i dopiero o 15 był wyjazd do tego Nadarzyna i ktoś zarzucił głupi pomysł, żeby do Witkaca pójść. Mi się bardzo te dresy spodobały i stwierdziłem, że mam teraz gotówkę, <laughs> więc mogę to sobie kupić. I kupiłem te dresy i jak pojechaliśmy do tego Nadarzyna i byliśmy w tym hotelu, to tak siedzę, tak patrzę na te dresy i tak do mnie doszło, że już nigdy więcej nie mogę się tak zachowywać i od tamtego czasu nigdy więcej tak brzydko nie zrobiłem.